Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden. Jesteśmy na Urbexie i postanowiłem sobie porzucać trochę w kosza i jest to taka rzecz, którą zawsze bardzo lubiłem, a przez ostatnie powiedzmy dwadzieścia lat nie miałem piłki do kosza w rękach. Tak samo jak cała masa innych rzeczy, które się w moim życiu wydarzyły. Często pytacie, dlaczego nie ma filmów. Dzisiaj postaram Wam się opowiedzieć. Tutaj sobie trochę potrenuję. Jest już wieczór. Postanowiłem, że będę sobie tutaj po pracy przyjeżdżał trochę porzucać w ramach ćwiczeń gimnastycznych. Jeżeli patrzycie na mnie teraz, a pamiętacie moje stare filmy, to przez ostatnie dwa lata schudłem czterdzieści dwa kilo. A jeżeli śledziliście moje ostatnie filmy, to gdzieś tam chodziłem po jakichś górach, Korona Województwa Śląskiego. Część z Was się z tego tam <laughs> sobie trochę śmiała, ale u mnie to było budowanie formy po majowym wejściu na Ślężę, gdzie wchodziłem na nią trzy godziny. Tam sobie postanowiłem zdobyć koronę Gór Polskich, ale mówię, gdzie ja wejdę na takie rysy i te inne góry, daj pan spokój, nie ma na to szans. I postanowiłem zacząć od Korony Województwa Śląskiego, gdzie te szczyty niektóre były niższe, później tam była Barania Góra, chyba jest film, i tak samo Jaworzyna też był wyższy szczyt, prawie sześćset metrów przewyższeń, było co iść, tam też w tym deszczu się wywaliłem, jak grób żołnierza poszedłem sprawdzić ze stłuczonymi żebrami, z bólem tam wchodziłem. I później sobie powiedziałem, Morden chłopie, coś ty sobie wymyślił na stare lata, może to nie dla, może to nie dla ciebie takie góry, ale miałem wsparcie bliskich osób, które mnie namówiły, żebym się jednak nie pozdawał. No i już tam dwa czy trzy tygodnie później pojechałem sobie na Czantorię, zrobiłem trzynaście kilometrów z buta i następny dzień nocne wejście na Baranią Górę, gdzie zmokłem tak, że nawet bieliznę miałem mokrą, ale się nie przeziębiłem, nic mi się nie stało i to gdzieś dało mi kopa. Zdobyłem koronę województwa śląskiego i później przyszedł czas na Koronę Gór Polski. Zacząłem ją osiemnastego sierpnia. Jechałem do Leona z kanału Wyprawy Leona, pozdrawiam, na ślub do Wałbrzycha. I po drodze rano zacząłem swoją przygodę z koroną Gór Polski na Biskupiej Kopie. Po czym jeszcze tego samego dnia po południu w upale takim trzydzieści trzy, może trzydzieści pięć stopni, Ślęża, tym razem pięćdziesiąt siedem minut. Jest różnica dwa szczyty jednego dnia, a mm, jest różnica dwa szczyty jednego dnia i pięćdziesiąt siedem minut, a nie ledwo wchodzenie trzy godziny. Wszystko przez i koronę województwa śląskiego, ale też przez jakieś dwa miesiące praktycznie codziennie na Górę Świętej Doroty, gdzie tam mamy sześćset metrów i trzydzieści metrów przewyższeń. Robiłem sobie taki trening góra-dół, góra-dół, dwa, trzy razy w zależności od formy. Przez dwa miesiące pomogło mi to zbudować formę. Po Ślęży jeszcze Chełmiec, ceremonia ślubna na Zamku Książ i na powrocie Kłodzka Góra. Trzy dni, cztery szczyty. Gdzieś mi to dało do myślenia, że jednak da się coś zrobić. Miałem cztery szczyty, później był Czupel, był Lubomir, wcześniej jeszcze była Łysica i pojechałem na Rysy. Miesiąc po, cztery i pół miesiąca po tym, jak wchodziłem na Ślężę i Rysy od strony słowackiej udało mi się zdobyć. Jak stanąłem na dachu Polski z tą kondycją w jakiś tam sposób zbudowaną przez te dwa miesiące, pomyślałem sobie, że skończę tą koronę gór Polski jeszcze w tym roku. I zrobiłem to w sumie w sześćdziesiąt pięć dni od pierwszego do ostatniego szczytu. Później jeszcze zimowe miałem wejścia, a w międzyczasie w górach sobie poukładałem różne rzeczy w głowie. I jak pytacie, kiedy będzie garaż Ocalałego, no to na pewno już nie będzie garażu Ocalałego, na pewno nie w tym miejscu, w którym był, bo od pół roku mieszkam sam w bloku, gdzieś postanowiłem zmienić swoje życie. Po piętnastu latach zakończyć jakąś relację, która nie służyła mi, ani w zasadzie tej drugiej osobie. I generalnie mam z tym, no nie chcę wam o tym opowiadać, bo to są moje prywatne sprawy, tylko tak po prostu. W górach wszystko widać lepiej, można sobie ułożyć w głowie wszystko to, co jest niepoukładane. A w tej chwili też filmów nie ma z tego względu, że nie mam za bardzo ich gdzie kręcić. Dzisiaj sobie postanowiłem nagrać tu, może będą takie vlogi. Zająłem się trochę rzemiosłem, pokażę wam moje bransoletki, które sobie robię z łusek, z miedzi i z różnych innych rzeczy. Tu mam taką bransoletkę, nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć. Z łusek, tu są śrubki, miedź i skóra. Tu mam też trzy pięć siedem Magnum, fajne łuseczki, miedziany oplot i czarny element. Jak widzicie, tu mam jakiś parakord łuski. Tutaj mam fajną bransoletkę. Teraz ją wam wyostrzę. Taki oplot, tu jest struna gitarowa, łuski. Taką samą zrobiłem dla dziewczyny, która skradła moje serce. Kolejny jakiś oplot. No i jakieś takie dla różnych osób w prezencie. Gdzieś tam bawię się tym rzemiosłem. Nie wiem, czy będę je robił w formie takiej, żeby sobie na tym coś zarobić, gdzieś dorobić.
Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taką bransoletkę na przykład kupić od Mordena. Ja tam sprzedawałem jakieś zapalniczki na nierejestrowanej działalności. Ten podatek też nie był nawet taki najgorszy, więc da się to jakoś ogarnąć. Jest to do zrobienia, a ja lubię majsterkować, też mi tego brakowało, tak samo jak brakowało mi filmów. Ale z drugiej strony y, kilka filmów, ja ze trzydzieści filmów mam nagranych, które nie są zmontowane z gór, z różnych takich wycieczek po Mazurach. Y, Niesamowite Warmia i Mazury pojawił się ten odcinek, ale tam jest taki problem, że na wszystkich nagraniach jestem z moją ex i no ciężko byłoby ją wyciąć, bo ona tam jest integralnym częścią. Może kiedyś to zmontuję w jakiś taki sposób, żeby można to bez niej yy, publikować, bo ja nie, ja nie za bardzo chciałbym montować filmy, na których ona jest, a podejrzewam, że ona też sobie by nie życzyła, żeby się pokazała na tym kanale. Yy, więc to jest taka trudna sytuacja życiowa, więc yy, nie ma tych filmów. Z Korony Gór Polskich też mam nagranych chyba ze dwadzieścia szczytów z dwudziestu ośmiu, ale chyba to było na Turbaczu, tak. Na Turbaczu jak wchodziłem, gdzieś mi się tam, miałem problem z aparatem, coś się nie nagrało. Yy, odłożyłem ten aparat i stwierdziłem, że wolę być w tym miejscu niż nagrywać, rejestrować, cieszyć się w ogóle tym moim wyzwaniem górskim, tym, że zbudowałem formę, yy, a robiłem często na przykład w trzy dni pięć szczytów i to takich już konkretnych, jak na przykład Radziejowa, yy, Mogielica, Śnieżnik, Lackowa i Tarnica i Tur-, yy, Tarnica, no i jeszcze raz. A robiłem takie weekendy, że na przykład w trzy dni wchodziłem pięć szczytów i taki chyba najbardziej intensywny weekend, nie licząc rysów, to oczywiście był Śnieżnik, później Mogielica Radziejowa, Lackowa i Tarnica. Więc no dość sporo, tak jak patrzę sobie na siebie w maju na Ślęży, w ogóle byłem innym człowiekiem <laughs> niż jestem w tej chwili. Odzyskałem gdzieś pewność siebie, bo w pewnym momencie na tej Ślęży uświadomiłem sobie, że tak naprawdę jestem tylko cieniem mężczyzny, którym byłem kiedyś. I mi się to nie podobało. Chciałem znowu być takim <laughs> Mordenem, jak byłem kiedyś. I da się to zrobić i nie można obwiniać całego świata i innych osób o to, że coś jest nie tak. Trzeba po prostu tej siły poszukać w sobie. Jedni potrzebują terapii u psychologa, innym wystarczy pewnie właśnie jakieś wyzwanie, zrobienie czegoś, co pozwala odbudować tą siłę w siebie. Co do filmów takich typu recenzje latarek, recenzje noży, robiłem takie filmy przez ostatnie lata, ale jak wiecie, pracuję w Kolbie i jest to rzecz, która koliduje z moimi obowiązkami służbowymi. I oczywiście były jakieś filmy czy o Fenixie, czy o Vortexie, ale z drugiej strony też i pojawiają się takie komentarze, że no Morden chwali, bo to jest z Kolby, więc ja też nie czuję się dobrze kręcąc takie filmy i myślę, że nie jestem wiarygodny w tym momencie, więc też zaprzestałem kręcenia takich filmów. Z drugiej strony, jeżeli mam coś spoza oferty, to też Armitecha na przykład miałem, czy tam Ledensera i dużo osób mi później zarzucało, że a mówi, że to jest kiepskie, bo tego nie można kupić w Kolbie, więc postanowiłem nie kręcić takich filmów, są inni recenzenci.
Ja też jestem na takim etapie, że y, zwłaszcza przy przeprowadzce, kiedy musiałem pozbyć się całej masy rzeczy, bo teraz powierzchnia mojego mieszkania jest mm, w zasadzie taka sama, jak miałem powierzchnię garażu, w której y, sobie bytowałem i plus tam jeszcze miałem pokoje, strychy i inne rzeczy, a tutaj mam mieszkanie w bloku i nie ma do tego warunków, więc też tego sprzętu mam trochę mniej i ograniczyłem tylko do takich rzeczy, których y, naprawdę używam, które naprawdę lubię. Y, A oczywiście jak wyprowadzasz się i zaczynasz samodzielne funkcjonowanie, no to też te rachunki trochę inaczej wyglądają. Jak mieszkasz w dwie osoby, to jak ja to zawsze mówię, zupę gotujesz na jednym palniku, płacisz jeden czynsz, jedno ogrzewanie i tak dalej. Tutaj mimo że mieszkanie jest małe, no to trzeba sobie samemu poradzić. A czasy, jak wiecie, nie są proste, więc filmów, recenzje na pewno nie będzie. Oczywiście dużo się pojawia na Instagramie. Morden sześć sześć sześć, na Instagram sobie wejdźcie i pojawiają się jakieś filmiki, jakieś rolki, relacje. Bardzo dużo urbexów, zdjęć. Też ostatnio myślę, że poprawiłem się w tych zdjęciach, że te zdjęcia są całkiem ok. Więc jeżeli gdzieś tam za mną tęsknicie, oczywiście Instagram, tak samo Kolba T V na YouTubie. Podlinkuję wam dwa filmy. Jeden taki tutaj niedaleko w Kamieniołomie nagraliśmy właśnie z Dawidem, z kamerzystą. A drugi też nagraliśmy z Dawidem w opuszczonym, taki survivalowy film, bardzo fajny film. Też możliwość realizacji w Kolbie daje mi szansę robienia takich filmów, których ja sam nie jestem w stanie zrealizować. Chodzi właśnie o kamerzystę, montażystę, osoby, całe wsparcie. Chodzi mi o to, że te filmy dwa na przykład, które zrealizowałem, to są powiedzmy takie filmy, jakie chciałbym na tym kanale robić jakościowo, a nie jestem w stanie tego zrobić. Nie przy tych budżetach, nie przy tej monetyzacji, jaka jest z YouTube'a. I też teraz nie miałem czasu na, te, na robienie tych filmów, bo trzeba było zająć się swoim życiem, poukładać sobie niektóre klocki. Myślę, że y, może będziemy się spotykać tu na koszu i będę robił jakieś vlogi o jakichś różnych rzeczach, czy wiedzowych, czy komentarzowych. Napiszcie w ogóle, co byście chcieli usłyszeć. Ja też, tak jak mówię, tęskniłem za wami, lubię to robić, lubię nagrywać, ale bardziej formy takie jak Instagram, czy właśnie taka vlogowa, tak jak dzisiaj, gdzie tylko jest trochę przebitek, coś sobie pogadam, pokazuję wam fajne miejsce. Jest dużo łatwiejsza w montażu, a ja też muszę <laughs> zająć się swoim życiem, które nie ogranicza się do internetu, bo jak sami wiecie, z tego internetu utrzymać się Morden nie da rady. Cóż bym wam jeszcze, jeżeli chcecie więcej w ogóle usłyszeć o mojej przemianie, o górach, o odznakach turystycznych, o tym, jak te góry zmieniły moje życie, to dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci, nie pamiętam, który tutaj na pewno wam się wyświetli, pod Baranią Górą zlot szybkich podróżników. To też góra właśnie ważna, tak jak mówię, w deszczu jest film o tym. Będę o tym opowiadał, będę właśnie opowiadał o, o tym, jak zbudowałem tą kondycję, jak to się wszystko pozmieniało, jak wchodziłem na rysy, jakie to było ciężkie i ile mi dało kopa. I w tej chwili, bo ktoś napisał też pod którymś filmie z gór, że a, taki content miał być preperski, a tutaj chodzisz po górach. Moim zdaniem jest to jak najbardziej preperskie przygotowanie siebie, swojego ciała i mentalnie, i przygotowania się fizycznie do tego, żeby zarzucić plecak na plecy, który ma piętnaście kilo na przykład, taki ewakuacyjny czy tam ucieczkowy, i przejść trzydzieści kilometrów na przykład jednego dnia. Dla mnie to było kiedyś nie do pomyślenia. Pamiętam też Krzysiek Lis kiedyś kręcił takie filmy i też mówił, że nie był w stanie. No jeżeli udało mi się wejść na Rysy i miałem jeszcze dwie takie trasy podobne, na Rysy macie dwadzieścia kilometrów tam i z powrotem i tysiąc sześćset metrów przewyższeń od słowackiej strony. Jeżeli powiecie, że to mało, spoko, może chodzicie, jeżeli siedzicie przed monitorem tylko i klikacie, powiecie, a co to jest wejść na Rysy, zapraszam, wejdźcie sobie, zobaczcie. Z drugiej strony mogę powiedzieć, że jak zabrałem się za siebie, zabrałem się za trening, zmieniłem dietę, zrzuciłem ileś kilo i faktycznie ta kondycja się poprawiła, choć jest jeszcze dużo do zrobienia, to zdobycie tej korony Gór Polskich wydawało mi się czymś dużo większym, dużo trudniejszym do zrobienia niż było w rzeczywistości. Mm, aczkolwiek wiem, że jakbym się przeniósł teraz rok wstecz, bo akurat mamy maj <laughs> i miałbym pójść na te rysy, to bym w połowie padł, więc trzeba było wykonać jakąś pracę i na pewno jest to i dla naszego zdrowia, i do przygotowań na ciężkie czasy, i na wszystko inne. Generalnie jak chcecie, możemy, możecie zadawać pytania jakieś, czy tytuły odcinków, takie, żebym coś skomentował, opowiedział. Jeżeli będę nie wiedział <laughs> czegoś na ten temat, to nie będę wiedział i powiem, że nie wiem. Ale wydaje mi się, że mam dość sporą wiedzę z zakresu survivalu, bushcraftu, chodzenia po górach, preppingu. Mam całą masę innych przemyśleń, z którymi się mogę z wami podzielić. A na pewno będzie to, może wydaje mi, o, <clears throat> na pewno będzie to bardziej przydatne dla was pod względem przygotowań, pod względem waszego sprzętu, doboru, niż recenzja konkretnych rzeczy tak naprawdę, bo no, rzeczy są ważne, ale najważniejsze są umiejętności i najważniejsze jest podejście, mental do tego wszystkiego i o tym możemy sobie rozmawiać teraz na tym kanale. A może będziemy grać w kosza na Urbexie. Dzisiaj tu jestem praktycznie, powiedzmy, no, na nielegalu można powiedzieć, bo wszedłem sobie, ale spotkałem tu dzisiaj ekipę A S G i wziąłem sobie numer telefonu do zarządcy tego budynku, więc gdzieś tu się dogadam, może jakoś ogarniemy sobie to miejsce. Może uda się tutaj po prostu pomóc w zabezpieczeniu go, tak żeby było bezpieczne, bo tutaj są jakieś dziury, gdzie można wpaść, tak żebym po prostu mógł tu przyjść czasem, nagrać film, porzucać sobie do kosza, poruszać się trochę w zamian za jakieś tam moje rzeczy. Okej, naszywki, koszulki, oczywiście sklep Tiger Wood. Cóż ja mogę wam więcej powiedzieć? Fajnie, dziwnie trochę tak po czasie wrócić, to tak jak wrócić z dalekiej podróży. Mam nadzieję, że się będziemy spotykać częściej, to też wszystko zależy od was, czy w ogóle obejrzycie ten odcinek, czy będziecie chcieli go obejrz-, oglądać, dacie jakieś tam łapki, bo jeżeli obejrzy go trzydzieści osób i to będą sami znajomi, To ja mogę sobie z nimi porozmawiać gdziekolwiek indziej, nie muszę nagrywać filmu. Mam też w kolbie miejsce, gdzie mogę się zrealizować w produkcjach wideo na wyższym poziomie, na takim, który dla mnie tutaj samego jednego z telefonem czy z kamerą po prostu są nieosiągalne. Więc jeżeli Wam się podobało, to oczywiście łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, pomysły na to, o czym mógłbym Wam opowiedzieć, co byście chcieli dopytać, piszcie w komentarzach. Możecie się po prostu też przywitać i powiedzieć, że fajnie, że się pojawiłem, albo napisać, żebym już nie nagrywał, bo już się zestarzałem i się do tego nie nadaję i wezmę to spokojnie na klatę. Ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku. Muszę poćwiczyć.